Klasę czwartą na kolejnej lekcji matematyki. Tematem dzisiejszej lekcji jest mapa i plan ćwiczenia, czyli poćwiczymy umiejętności zdobyte na poprzedniej lekcji. Na poprzedniej lekcji dowiedzieliście się, jakie mamy rodzaje skali. Są trzy rodzaje skali: skala liczbowa, skala liniowa i skala mianowana. Tutaj na tej mapce, która jest w Waszym podręczniku, macie właśnie wszystkie trzy rodzaje skali i najłatwiej w zadaniach korzystać ze skali mianowanej. Przypomnijmy sobie, że jeżeli zamienialiśmy skalę mianowaną na liczbową, to robiło się to w taki sposób. Weźmy sobie na przykład, oznacza ta skala, że każdy 1 cm na mapie to jest 500 tysięcy centymetrów w rzeczywistości. Ale nie lubimy takich dużych liczb, więc zamieniamy sobie nasze centymetry na metry, czyli zabieramy dwa zera. To oznacza, że 1 cm na mapie to jest 5000 metrów w rzeczywistości. I z metrów zamienimy sobie na kilometry, czyli zabierzemy 3 zera. I to oznacza, że każdy 1 cm na mapie to jest 5 kilometrów w rzeczywistości. Takie oto zamiany robiliśmy. A teraz przejdziemy sobie do zadań, które są w Waszym podręczniku. Mamy zadanie czwarte. Korzystając z mapy Polski zamieszczonej na stronie 56, oblicz, jaka jest rzeczywista odległość między Rzeszowem a Koszalinem, Zakopanem a Zieloną Górą i Łodzią a Warszawą. Na tej mapie mamy trzy rodzaje skali i my wybierzemy sobie tą mianowaną, bo ta mianowana nas najbardziej interesuje. Skala mianowana mówi nam, że 1 cm na tej mapie to jest 100 km w rzeczywistości. Musicie uważać, bo każda mapa ma swoją własną skalę, tak? Ok, więc najpierw zmierzymy sobie, jaka jest odległość między Rzeszowem a Koszalinem. Czyli bierzemy sobie linijkę, szukamy Rzeszowa. Tutaj mamy Rzeszów i tu mamy Koszalin, czyli tą linijkę trzeba troszkę przekręcić. Pozwolicie, że ja zacznę od Koszalina mierzyć, czyli Koszalin i Rzeszów, tak? Od Koszalina do Rzeszowa na mojej linijce wychodzi 6 cm, czyli w podpunkcie A mamy 6 cm. Więc kochani, skoro 1 cm to jest 100 km, to 6 cm to będzie 6 razy więcej, czyli to 100 km musimy pomnożyć razy 6 i dostaniemy, że w rzeczywistości jest to odległość 600 km. Pomyślcie sobie zawsze, czy taka odległość jest prawdopodobna. No, wygląda na to, że tak.
Dobrze, przejdźmy sobie teraz do podpunktu B, czyli jaka jest odległość między Zakopanem a Zieloną Górą. Czyli znowu bierzemy sobie naszą linijkę, szukamy Zakopanego i Zielonej Góry. Wychodzi mi, że to jest mniej więcej 4,5 cm. Oczywiście może się zdarzyć tak, że się pomylicie o 1-2 mm. Tak, 1-2 mm to nie jest aż taki duży błąd. 4,5 cm to są 4 cm i 5 mm. No to 4 cm łatwo policzyć. Skoro 1 cm to jest 100 km, to 4 cm to będzie 4 razy więcej, czyli 400 km. 4 razy więcej niż to, tak? No a teraz 5 mm. Kochani, 5 mm to jest połowa z centymetra, prawda? A skoro to jest połowa z centymetra, to to będzie połowa z tego, a połowa z tego wynosi 50. To oznacza, że 4 cm i 5 mm to w rzeczywistości będzie 450 km. Czyli odległość między Zakopanem a Zieloną Górą to mniej więcej 450 km. I został jeszcze przykład C między Łodzią a Warszawą. Jest to przykład, który osoby chętne mogą sobie rozwiązać samodzielnie. Przejdźmy teraz do kolejnego zadania. Na podstawie planu parku ze strony 57 odpowiedz na pytanie, jakie są wymiary placu zabaw i jaka jest średnica klombu w środku parku. Oblicz jeszcze trzy odległości lub wymiary na podstawie planu. Tego sobie nie będziemy robić, tylko te podpunkty A i B. Czyli tak, pierwsze co odczytujemy skalę. Skalę mamy tu. Nasza skala 1 cm to 50 metrów. Jest to skala mianowana. Oznacza, że każdy centymetr na tym planie to w rzeczywistości jest 50 metrów. Jakie są wymiary placu zabaw? Plac zabaw musimy sobie najpierw zmierzyć linijką. Czyli bierzemy linijkę, to jest plac zabaw, tak? Mierzymy ten plac zabaw. On będzie miał 1 cm i 4 mm. Ten wymiar, a drugi wymiar, zobaczmy, czy to jest kwadrat, czy prostokąt. Raczej kwadrat. I to również wygląda mi na 1 cm i 4 mm. Czyli 1 cm 4 mm nas interesuje. 1 cm, no to łatwizna, bo 1 cm podano nam od razu, to jest 50 metrów, tak, więc tego drugi raz nie liczymy. Natomiast teraz jak policzyć 4 mm? Kochani, najpierw sobie policzymy 1 mm. 1 cm to jest 10 mm. Czyli 10 mm to w rzeczywistości jest 50 metrów według naszej skali. A więc 1 mm Jest to liczba 10 razy mniejsza, czyli w rzeczywistości będzie odpowiadała liczbie 10 razy mniejszej niż ta, czyli 1 mm na naszym planie to jest 5 metrów w rzeczywistości. A więc jeżeli ja mam 4 mm, to 4 mm to jest 4 razy więcej niż to, czyli 4 razy 5, czyli 20. 4 mm na tym planie to w rzeczywistości jest 20 metrów. A więc 1 cm i 4 mm to muszę sobie wziąć to, co odpowiada 1 centymetrowi, czyli to, i to, co odpowiada 4 mm, czyli to, i do siebie dodać 50 i 20 daje nam 70 metrów. Czyli plac zabaw w rzeczywistości to kwadrat o boku około 70 metrów. Mówię około, bo gdzieś mogliśmy jakiś błąd w pomiarze jakiś milimetrowy zrobić, tak? Jaka jest średnica klombu w środku parku? Przypominam, że klomb to jest taki jakby dywanik z kwiatów. On przeważnie jest okrągły, tak? Więc tutaj mamy taki malutki klomb. To jest jego średnica. Średnica będzie wynosiła na moje oko jakieś 6 mm, czyli interesuje nas to 6 mm. Kochani, skorzystamy sobie z tego, co tutaj wcześniej policzyliśmy. Przecież możemy z tego skorzystać. Znaczy, wyznaczyliśmy sobie, że 1 mm na tym planie to jest 5 metrów w rzeczywistości. A więc tutaj, jeżeli mam policzyć 6 mm, no to muszę sobie to pomnożyć razy 6. Czyli mnożę 5 razy 6, co nam daje 30. Czyli ten malutki klomb w rzeczywistości będzie miał średnicę 30 metrów. Zobaczcie, jest to bardzo prawdopodobne, bo skoro plac zabaw to jest 70 metrów, no to to faktycznie może mieć 30 metrów. Ania planuje umeblowanie swojego pokoju. Narysowała jego plan w skali 1 do 100. Oblicz wymiary pokoju, jak szerokie jest okno, jak długi i szeroki jest tapczan, jaka jest odległość między ścianą z oknem a tapczanem. No dobrze, kochani, pierwsze co zaczynamy od naszej skali. Tutaj jest skala. Jest to skala zapisana w postaci liczbowej, czyli musimy ją zamienić na mianowaną. Taka skala oznacza, że 1 cm na naszym planie to jest 100 cm w rzeczywistości. A 100 cm to jest przecież 1 metr, czyli 1 cm na naszym planie to jest 1 metr w rzeczywistości. Więc teraz, jeżeli mamy policzyć, jakie są wymiary pokoju, to ten pokój trzeba sobie najpierw zmierzyć. Więc bierzemy linijkę i mierzymy.
Dobra, wracam. Musiałam zmniejszyć rysunek, żeby te wymiary odpowiadały dokładnie temu, co jest w książce. Czyli tak, mierzę sobie. Tutaj mam szerokość 4 cm, tak? Czyli tutaj są 4 cm. A długość będzie miała, zaraz zmierzymy, długość ma 3 cm. Więc opisujemy sobie, że tutaj są 3 cm. Czyli jakie będą wymiary w rzeczywistości? Skoro 1 cm to jest 1 metr, no to 4 cm to będą 4 metry, a 3 cm to będą 3 metry w rzeczywistości. Czyli w rzeczywistości nasz pokój będzie miał wymiary 4 metry na 3 metry. To jest odpowiedź na nasze pierwsze pytanie. Teraz jak szerokie jest okno? Okno na planie jest tutaj. Musimy je oczywiście zmierzyć. Więc mierzymy nasze okno. Okno ma 1 cm. Więc skoro okno ma 1 cm, a 1 cm według naszej skali to jest 1 metr w rzeczywistości, czyli w rzeczywistości to okno będzie miało szerokość 1 metra. Teraz tapczan. Jak długi i szeroki jest tapczan? Tapczan to jest takie łóżko, tak? Długość naszego tapczanu wynosi na moje oko 9 mm, natomiast szerokość naszego tapczanu to będzie 2 cm. Tapczan tutaj ma 2 cm, czyli 2 cm na naszym planie to w rzeczywistości będzie 2 metry. No i wiecie, że z tymi milimetrami to jest troszeczkę trudniej. 1 cm to jest 10 mm, tak? Czyli 10 mm na naszym planie to jest 100 cm w rzeczywistości. Czyli 1 mm to jest 10 razy mniej, czyli 10 razy mniej niż 100 to jest 10. To oznacza, że każdy 1 mm na tym planie to w rzeczywistości jest 10 cm, czyli 9 mm na tym planie to w rzeczywistości jest 90 cm. Czyli nasz tapczan ma wymiary 2 metry na 90 cm. I teraz jeszcze jaka jest odległość między ścianą z oknem a tapczanem?
Biorę linijkę. Ściana z oknem to jest tutaj, tapczan jest tutaj, czyli jaka jest odległość między tym a tym? 1 cm, więc skoro to jest 1 cm, to według naszej skali ta odległość w rzeczywistości to jest 1 metr. Dobra, mam nadzieję, że te zadania są jasne. Wiem, że te zadania ze skali mogą na początku sprawiać troszkę trudności, ale nie martwcie się, ze skalą jeszcze się spotkacie w przyszłych latach i będziecie jeszcze tą umiejętność ćwiczyć. Dobrze, kochani, co Wy dzisiaj macie do wykonania? Malutko, macie do zrobienia ćwiczenie 5, 6, 7 ze strony 99, a osoby chętne zadanie 7 ze strony 58. W ćwiczeniu piątym to jest powrót do tego planu Poznania, który już był ostatnio na lekcji. Plan jest w skali 1 do 10 tysięcy, czyli on oznaczał, że 1 cm na mapie, na planie, to jest w rzeczywistości 100 metrów. Teraz tak, musicie zmierzyć odległość na tym planie lub długość. Długość ulicy Dominikańskiej, odległość ze środka rynku do katedry i tak dalej. I tutaj zmierzycie w centymetrach, bądź też w centymetrach i milimetrach, jakie te odległości są, a tutaj zamienicie je na to, co jest w rzeczywistości, czyli pamiętając o tym, że 1 centymetr to jest 100 metrów, tak? Czyli jeżeli odległość wynosiłaby na przykład 5 centymetrów, no to w rzeczywistości byłoby to 5 razy 100, czyli 500 metrów. Kochani, oni tutaj napisali podaj z dokładnością do 1 centymetra, ale tam Wam wszystkie nie wyjdą dokładnie do 1 centymetra, tam wyjdą też milimetry w niektórych przypadkach. Ćwiczenie szóste. Wczoraj robiliście ćwiczenie czwarte i to ćwiczenie jest właśnie na podstawie tamtego. Zmierz nitką długość trasy Marcina narysowaną w zadaniu czwartym i uzupełnij zdania. Długość trasy Marcina na mapie wynosi, czyli musicie tą nitkę, co zmierzycie, tą nitkę wziąć sobie i zmierzyć, ile ona ma centymetrów. I ilość tych centymetrów pomnożyć razy 100, dlatego że nasza skala mówi, że 1 centymetr na planie to jest 100 metrów w rzeczywistości. I wyjdzie Wam rzeczywista trasa. I teraz zadanie siódme to jest takie coś jak gra w statki, czyli bardzo przyjemne zadanie. Napisz, w którym prostokącie planu znajduje się. I zobaczcie, katedra. Szukamy katedry.
Tutaj jest katedra, czyli tak, mamy tak jakby kolumny i mamy wiersze. Kolumny są oznaczone literami alfabetu A, B, C, D, a wiersze są oznaczone liczbami 1, 2, 3. I patrzymy, ta nasza katedra to leży w D1, tak? Stary Rynek, musicie poszukać, gdzie jest Stary Rynek i odczytać, w jakim położeniu on leży, tak? Na przykład jak weźmiemy sobie tutaj Kościół Wszystkich Świętych, to on leży w prostokącie B2. Ważne jest, żebyście na początku odczytywali literę, a dopiero później liczbę. No myślę, że z tym zadaniem nie będzie problemu. I zadanie siódme to dla chętnych, to jest bardzo ciekawe zadanie. Na dowolnej mapie Polski z podręcznika lub z atlasu znajdź swoją miejscowość lub wskaż jej przybliżone położenie. Tak, jeżeli macie mapę, na której nie ma Kutna, to możecie mniej więcej sobie oszacować, gdzie to Kutno leży, a następnie odpowiedz na pytania. Jaka jest odległość między Twoją miejscowością a Warszawą? Jak daleko jest w linii prostej z Twojej miejscowości do Gdańska? Jaka jest odległość z Twojej miejscowości do Zakopanego? Kochani, zacznijcie od skali. Zamieńcie sobie ją na mianowaną. Zmierzcie odległości między tymi miejscowościami, czyli między Kutnem a Warszawą, Kutnem a Gdańskiem, Kutnem a Zakopanym. No i następnie policzcie, jakie te odległości są. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i życzę Wam miłej pracy.